Dlaczego zacząłem nagrywać do internetu? Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną ucztę przed śniadaniem, nasze poranne spotkanie ze Słowem Bożym. Już od samego rana, od początku naszych zadań, obowiązków chcemy dać się prowadzić Słowu samego Boga, które jest dobrym Słowem, które jest Słowem nadziei, które jest dobrą nowiną. Moi drodzy, zapraszam, zachęcam do trwania w tygodniowym postanowieniu. Przedostatni tydzień w okresie zwykłym przed Adwentem, jeszcze 2 tygodnie, 33 i 34 tydzień zwykły. Moi drodzy, niech to będzie też taki czas, kiedy właśnie tak podsumujemy ten rok liturgiczny, że nam się uda, że daliśmy razem radę z Panem Bogiem i także dzięki naszemu wzajemnemu wsparciu, tej mobilizacji. Zachęcam do tego, jak mamy czasami wyścigi kolarskie, najważniejsze są finisze. Ktoś jedzie <coughs> cały wyścig, cały peleton, przepraszam, ale właśnie końcówka. Kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony, dlatego zapraszam, zachęcam do trwania w dobrym, tygodniowym postanowieniu codziennego rozważania Bożego Słowa i do zaproszenia tutaj innych. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, Tobie dziękuję za cały rok liturgiczny, który powoli dobiega kresu. Dziękuję Ci za wszelkie łaski, błogosławieństwo, za wszystkie odpusty, które zyskałem w tym roku jubileuszowym. Co prawda jeszcze rok jubileuszowy będzie trwał do Święta Trzech Króli, do Objawienia Pańskiego, ale już teraz będziemy powoli kończyć rok liturgiczny. Bardzo dziękuję, dobry Boże, za wszelkie łaski, za Twoje prowadzenie, za to, że jesteś, za to, że mnie zapraszasz, za to, że mnie widzisz, dostrzegasz i jakże jestem dla Ciebie ważna, ważny, że to zaproszenie kierujesz w sposób szczególny do mnie. Za to Ci dziękuję i zawierzam to rozważanie Matce Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
A teraz zapraszam do wysłuchania Ewangelii z poniedziałku 33 tygodnia zwykłego. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Kiedy Jezus zbliżył się do Jerycha, jakiś niewidomy siedział przy drodze i żebrał. Gdy usłyszał, że tłum przeciąga, dowiedział się, co się dzieje. Powiedzieli mu, że Jezus z Nazaretu przechodzi. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, żeby umilkł. Lecz on jeszcze głośniej wołał: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Jezus przystanął i kazał przyprowadzić go do siebie. A gdy się zbliżył, zapytał go: co chcesz, abym ci uczynił? Odpowiedział: Panie, abym przejrzał. Jezus mu odrzekł: przejrzyj, twoja wiara cię uzdrowiła. Natychmiast przejrzał i szedł za nim, wielbiąc Boga, także cały lud, który to widział, oddał chwałę Bogu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Wtedy zaczął wołać: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Ci, co szli na przedzie, nastawali na niego, żeby umilkł, lecz on jeszcze głośniej wołał: Jezusie, synu Dawida, ulituj się nade mną. Ten człowiek niewidomy, który został uzdrowiony, jest przykładem tego, żeby nie przejmować się opinią ludzką. Oczywiście tą negatywną, destrukcyjną, tę, która ściąga nas w dół, odciąga od tego, co jest obiektywnie dobre. Nie przejmować się tym, co ludzie gadają. Czasami dostaję takie pytania na żywo czy w internecie, jak to się stało, że zacząłem nagrywać do internetu, na YouTube'a, na TikToka. W każdym przypadku była to namowa parafian, czy namowa moich uczniów z liceum. Ja nie chciałem na początku nagrywać, ponieważ miałem wiele obaw, wiele oporów, też nie czułem się w tym, nie odnajdywałem, miałem no właśnie takie różne także lęki dotyczące opinii innych, co inni powiedzą. I też mi to towarzyszyło, ale jednak Pan Bóg dawał łaskę i owocem jest ta uczta przed śniadaniem, to, że za chwilkę będzie druga rocznica uczty przed śniadaniem, pierwsza rocznica wieczornika. Moi drodzy, to jest wielkie błogosławieństwo.
No właśnie, opinia, strach przed opinią innych może być czasami bardzo paraliżujący. Oprócz tego, moi drodzy, to też kiedyś widziałem taki obrazek, takie cztery obrazki ukazujące bardzo podobną scenę. To już dawno, jak byłem jeszcze na pierwszej parafii. Jest narysowany osiołek i obok niego mężczyzna, kobieta, małżeństwo. No, w taką sobie scenę wyobraźmy. No i <clears throat> pierwszy obrazek. Mężczyzna i kobieta prowadzą tego osiołka, osła. I taki komentarz ludzi, którzy stoją obok, w takim właśnie dymku. Ale niemądre małżeństwo, zamiast jechać na tym ośle, to idą i się męczą. Scenka druga. Oboje siedzą na tym ośle i na nim jadą. Kobieta, mężczyzna, małżeństwo. Obok stoją ludzie i ich komentarz, taki dymek. Co za okrutni ludzie, co za okrutne małżeństwo, jak mogą tak męczyć to zwierzę, oboje na nim siedzą. No po prostu zwierzę zaraz nie da rady. Trzeci obrazek. Mężczyzna jedzie na osiołku, a obok idzie żona, kobieta. I ludzie stoją obok i dymek, komentarz, co za niekulturalny człowiek. Kobieta idzie, a on sobie jedzie na ośle. No i czwarty obrazek, sytuacja odwrócona, kobieta jedzie na ośle, żona, a mąż idzie obok i ludzie stoją obok i nad nimi dymek, ale pantoflarz pozwolił na to, żeby kobieta wyszła mu na głowę, on się męczy, ona sobie siedzi na ośle. Zatem, moi drodzy, może bardzo banalny przykład, kiedyś taki zauważyłem w internecie, ale co to pokazuje? Zawsze będą gadać, gadali, gadają i niestety zawsze będą gadać. Dlatego nie trzeba się przejmować tą opinią ludzi. Oczywiście, gdy coś robimy złego i to upomnienie braterskie jest potrzebne, tym się trzeba przejmować, ale jeżeli jesteśmy na dobrej drodze i inni gadają, gadają i gadają, bo no niestety mają taką wadę, to moi drodzy, nie przejmujmy się tym. I wiadomo, że to jest trudne, ale trzeba się też modlić o taką wolność od opinii innych, taką odwagę, żeby się skonfrontować, zapytać, a dlaczego tak mówisz, co robię źle. Ważne, żeby się nie przejmować tym na drodze rozwoju wiary, na drodze do zbawienia, na drodze przybliżania się do Pana Boga. Nie pozwól na to, żeby opinia innych ludzi oderwała cię od miłości Chrystusa. To, co napisał święty Paweł Apostoł, nic nie może oderwać mnie od miłości Chrystusowej, ani ucisk, ani prześladowanie, ani utrapienie, nic. Tak samo ty nie pozwól, żeby opinia innych oderwała cię od modlitwy, od mszy świętej, spowiedzi, komunii świętej, tego, że korzystasz z różnych rozważań, Słowo Boże czytasz, z tego, że tutaj w internecie jesteś i korzystasz z tych treści, z tego, że je udostępniasz. Spokojnie. Pan Bóg To wszystko widzi i opinia Pana Boga jest najważniejsza. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będzie komentarz: Panie Boże, dodawaj mi wewnętrznej wolności. Panie Boże, dodawaj mi wewnętrznej wolności. Zapraszam serdecznie do polajkowania, do udostępnienia. Dzięki temu ten film dotrze do większej ilości osób. Moi drodzy, zadanie domowe na ten tydzień. Proszę Cię, prześlij ten film do przynajmniej 5 osób. Może są takie osoby, które właśnie mają problem z tym, że się przejmują opinią innych, tym pustym gadaniem, a mogliby tyle dobrego zrobić, a mogliby tak pięknie rozwijać swoją wiarę, nadzieję, miłość, relacje z Panem Jezusem. Zapraszam także dzisiaj na wieczornik i na wczorajszy. Jeżeli nie miałeś okazji obejrzeć, tutaj kliknij. Tam wczoraj była mowa o miastach ucieczki i o sanktuariach ratunku, sanktuariach ucieczki. Ciekawy motyw. I moi drodzy, w środę 19 listopada o godzinie 7 rano w Łańcuckiej Farze za wszystkich darczyńców odprawię mszę świętą w intencji o potrzebne łaski, Boże błogosławieństwo, wstawiennictwo świętego Józefa w waszych sprawach materialnych. Bardzo Wam dziękuję za wasze wsparcie, za waszą pomoc duchową, emocjonalną i też tą materialną. Dzięki temu to wszystko nadal tak się pięknie rozwija. Zauważyliście, że powstają też te filmy, rozmowy, czy komentujemy komentarze, czy teraz będzie seria biblijna. To także wymaga nakładu, przygotowania studia, kamerzysty, który tutaj także obsługuje, pomaga dalej, montażysty, tych, którzy robią te miniaturki, którzy to udostępniają, wrzucają. Powstają nowe treści, nowe projekty, myślę, że ciekawe, wartościowe i jeszcze będą kolejne, ale to także, moi drodzy, wymaga nakładu ludzkiej pracy i dzięki Waszemu wsparciu to wszystko może się dziać, wszystko rozwijać na chwałę Bożą dla pożytku ludzi, za co bardzo Wam dziękuję. I pod koniec, jakby ktoś chciał wesprzeć to dzieło, to będą na ten temat informacje. Na cały dzień i na cały tydzień dobrego postanowienia trwania przy Bożym Słowie. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia.